Nie, nie. No nie, no, my robimy swoje, my wychodzimy na spotkania, nie patrzymy, kto jest po drugiej stronie. Chcemy wygrywać w jak najlepszym stylu, żeby cieszyć samych siebie, potem kibiców i wszystkich innych dookoła. A no, że na ten moment na razie nikt nie potrafi nam wyprowadzić ciosu, no to już jakby nie jest nasz problem, tak? No nie będziemy specjalnie przegrywać albo się podkładać, żeby mecze trwały dłużej lub w ten sposób, bo na pewno trudne mecze przyjdą w tym turnieju jeszcze i bądźmy dobrej myśli, że też to wytrzymamy i będziemy przechodzić dalej.
Spodziewasz się ciosów od Niemców?
Tak, ja uważam, że Niemcy to jest bardzo solidna drużyna i to, czy mieli jakieś problemy na tym turnieju, jakieś porażki, to niczego to nie oznacza, bo teraz jesteśmy w fazie turniejowej, która jesteś albo dalej, albo wracasz do domu i oni mogą wyjść jutro nawet z myślą, że odpadną, ale wyjdą i będą grać na dużym luzie i z dużym spokoju, bo nie będzie im zależało, tak przysłowiowo. A wiemy, że tam są zawodnicy jak Grozer, Fromm, więc mogą rozstrzelać nas zagrywką i nic z tym nie zrobimy. Jeśli wygrają z nami sportowo, będą od nas lepsi. No taki jest sport.
A wy w swojej grze widzicie jeszcze jakieś takie elementy do poprawienia na tym turnieju przed meczem z Niemcami? Nie?
Znaczy, nie oszukujmy się, że poprawimy naszą grę w jeden dzień tak naprawdę, bo trening jutro mamy, a nawet może dwa, więc nie, na pewno ta gra nasza nie zmieni się ani na dużo lepszą, ani na gorszą. I to jest najważniejsze, że nie na gorszą. A więc my nie narzekamy na ten moment, jak gramy i obyśmy utrzymali ten poziom, bo najważniejsza jest stabilność gry, a nie falowanie od, jak to nazywam, w skali od 1 do 10 do 10, a potem nagle dziura na dwójkę, na poziom numer 2. Cieszmy się z tego, jak gramy na poziomie 6-8.
Myślisz, że to jest taki poziom 6-8? Nie więcej? Nie mniej?
Nie wiem, ja się cieszę z tego, jak wyglądamy, wygrywamy sety. Dostałem informację od jednej dobrej bardzo dziennikarki, że wygraliśmy 16 spotkań, setów do poniżej 20, więc to o czymś to świadczy, że gramy na tym poziomie na pewno od piątki wzwyż, nie niżej.
Czyli ta stabilność jest...
Więcej fame dostajesz.
Czyli ta stabilność, konsekwencja jest najważniejsza z tego, co mówisz, że utrzymujecie pewien równy poziom.
Tak, no bo zdarza się, że to jest normalne, że ktoś wyjdzie z drugiej strony i strzeli na masa. No przecież my nie jesteśmy jakimiś maszynami, że wszystko będziemy bronić, wystawiać bez bloku albo wszystko blokować. Oni też wszyscy po coś trenują, żeby nas ograć, żeby zdobywać punkty, ale najważniejsza jest stabilność w siatkówce, nie wahania formy w czasie spotkania.